Witajcie, moi drodzy. Jutro nasza szkoła zmierzy się z Crystal Prep Academy na Igrzyskach Przyjaźni.
Ale wymyślili.
Czy drużyny przeciwne nie powinny się dogadywać?
Trudno dogadywać się z kimś, kto cię we wszystkim ogrywa.
Ale tym razem wszystko będzie inaczej. To mało powiedziane, skarbie.
Wygrać nie damy dzisiaj wam, lepiej z drogi nam zejść. Może ciężko być, lecz nie damy się.
Cześć, jestem Twilight. Wiem, wyglądasz jak moja koleżanka, ona też ma na imię Twilight. To, co powiedziałaś, jest naprawdę szokujące.
Nie mogę uwierzyć, że Twilight z naszego świata chodzi do Crystal Prep. Chcesz powiedzieć, że Twilight będzie grać przeciwko nam?
Kiepsko ci to idzie!
Nikt nas dziś nie pokona, na, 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 na. Naprzód, Wonderco! Nikt nas dziś nie pokona, na, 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 na. Naprzód, Shadow Balls!
Magia pojawia się znienacka na apelach szkolnych i w czasie zmiany ubrań. To ma coś wspólnego z tą Twilight.
Nie wygląda na kogoś, kto zna się na magii. Nie ma się co przejmować! Ratunku!
Cały czas, cały czas, niech nam przyjaźń gra. Na, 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 ha, na, na, raz, dwa.
Czy któraś wie, jakie to będą konkurencje?
Jedzenie ciasta, tortu! Tego i tego!
Raz, dwa!